No i jeśli chodzi o karaluchy, karaczany, to oczywiście zdarzają się w instytucjach takich publicznych, zdarzają się w fabrykach, szczególnie związanych z żywnością, no oczywiście w zasadzie wszędzie, no nie ma miejsca, w którym mogłoby ich nie być. Natomiast główną zmorą są po prostu bloki. Z prostej przyczyny. Mamy przestrzeń, która jest masowego zamieszkania i jest powiedzmy jedno miejsce, jedno mieszkanie, w którym akurat trafiła się osoba, która no nie do końca sprzątała po sobie, albo na przykład jest niedowidząca, albo na przykład no niestety jest jakieś tam upośledzenie, albo jakaś choroba alkoholowa, różne tego typu sytuacje. No i taka osoba, no nie przeszkadza jej to, że żyje z tego typu insektami. No i one, tak jak już powiedziałem wcześniej, rozmnażają się bardzo szybko. No i w pewnym momencie zaczynają już konkurować o te same zasoby, o te same środki w tym domu. No i z racji tego, że nie mają wystarczającej ilości środków do tego, żeby zaspokoić swoje potrzeby, no przemieszczają się dalej, czyli szukają dalej. Gdzie mogą szukać? No przez piony kanalizacyjne w górę lub w dół lub do mieszkania obok. Także to są takie bardzo częste przypadki. I no trudno jest uniknąć, jeżeli mamy blok, w którym jest 100-120 mieszkań, żeby tak idealnie w tym momencie zabezpieczyć się, żeby żaden z lokatorów w ten sposób, no żeby każdy zadbał też w równym stopniu o swoje mieszkanie. No jeżeli będą jakby miały źródło, ten korzeń gdzieś w jakimś jednym miejscu, to potem będą się rozmnażać, rozmnażać, rozmnażać. No i w ten sposób może bardzo szybko dojść do dużego zwiększenia populacji karaluchów. Oczywiście to nie musi być też taka osoba, czy taka konkretna sytuacja z tą osobą, która nie dba. To może być nawet najzwyklejsza rodzina, która po prostu nie zwróciła uwagi, a karaczany bardzo dobrze potrafią się chować. No i nie zwróciły uwagi, że po prostu one się rozmnożyły, a rozmnażają się powiedzmy gdzieś tam w pionie kanalizacyjnym, nie na oczach tych osób, które przeglądają, widzą ich rozwój. No i w ten sposób też mogą się cały czas rozmnażać, a ktoś zupełnie nieświadomie będzie je tam dokarmiał różnego rodzaju smakołykami, czy to przez okruszkami, czy innymi rzeczami, o których wspomniałem wcześniej. Także no, problem jest rozległy, zdarza się często w przeróżnych miejscach, zdarza się też w największych, wierzcie mi, największych sieciach handlowych, które po prostu potem muszą zlecać takie usługi po kryjomu, gdzieś tam po 22, jak po zamknięciu przyjeżdża ekipa, która w tajny sposób, nie ujawniając, że w ogóle są tego typu firmą, wykonują zabiegi, także tak jak najbardziej są to rzeczy spotykane.
Na pewno jedną rzeczą, którą chcę zwrócić uwagę bardzo dobitnie, której jestem bardzo mocnym przeciwnikiem i polecam udostępniać ten film wszystkim osobom, które są w jakikolwiek sposób decyzyjne, jeśli chodzi o bloki mieszkalne. Uważam, że olbrzymim błędem jest coś takiego jak zsypy. To jest jakiś tam relikt przeszłości, próba wygody dla mieszkańców, czyli po prostu zsypywanie śmieci z pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego piętra, ale z takiego mojego doświadczenia i z, powiedzmy, logiki wynika, że no to jest bardzo zły pomysł. Pomysł, który no już coraz więcej mądrych spółdzielni dba o to, żeby tego typu zsypy eliminować. No ze względu na to, że są idealnym siedliskiem do rozwoju tego typu insektów. Więc no jest to jakieś przyzwyczajenie, natomiast uważam, że dużo lepiej jest pozbyć się tego przyzwyczajenia i dużo lepiej jest no, pozbyć się tej wygody i niestety pojechać windą czy pójść po schodach, żeby wyrzucić te śmieci, niż walczyć z po prostu tak nieczystymi insektami, jakimi są karaluchy. Także zdecydowanie rekomenduję usuwanie zsypów w blokach, w mieszkaniach. Tak samo jeśli chodzi o zabezpieczanie śmieci. Jeżeli śmieci są w taki luźny sposób dostępne, to już nie tylko jest to kwestia gryzoni, ale właśnie też karaluchów, karaczanów, które mają wtedy pożywkę, mogą się bardzo dobrze rozmnażać. Także też uważałbym na to i wszelkie możliwe sposoby na to, żeby zabezpieczać śmieci, które są w workach, w szczelnych workach, to bardzo rekomenduję. I też zwracam uwagę szczególnie małym firmom, bo duże firmy bardzo często o to dbają, ale żeby małe firmy też dbały o tę kwestię, bo nie chcecie po prostu potem spotykać się z tego typu problemami, jak już sami doprowadzicie do tego, że nie zabezpieczając śmieci sprowadzicie sobie jakąś taką plagę różnego rodzaju fauny w waszym lokalu.